Piłka nożna jest jednym z najpopularniejszych sportów na świecie, który z roku na rok przyciąga coraz więcej fanów. Bardzo często sport ten jest tradycją w wielu rodzinach przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Przez wiele lat przez piłkę nożną przewijały się piłkarskie rodziny. W dzisiejszym odcinku chciałbym się na nich skupić. Oto ojcowie i ich piłkarscy potomkowie. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od prawdziwych włoskich legend, rodziny Maldini. Tradycję zapoczątkował Cesare, który był legendą Milanu w latach 50. oraz 60. ubiegłego wieku. Przez pewien czas był nawet szkoleniowcem Rossonerich. Jako zawodnik sięgał czterokrotnie po Mistrzostwo Włoch oraz po Puchar Mistrzów w 1963 roku. Pałeczkę po swoim ojcu na przełomie wieków przejął syn Paolo. Włoch był związany z Milanem przez kilkadziesiąt lat jako zawodnik, a obecnie jako jeden z pracowników klubu. Rozegrał on ponad 600 spotkań dla Milanu, co jest osiągnięciem wręcz wybitnym. Natura nie znosi próżni. Obecnie w ekipie Rossonerich mamy już trzecie pokolenie rodziny Maldini. Piłkarzem Milanu jest obecnie 19-letni syn Paolo, Daniel, grający na pozycji ofensywnego pomocnika. Być może również zostanie legendą klubu, tak jak jego ojciec i dziadek. Czas teraz na Duńczyków, Petera oraz Kaspera Schmeichela. Ten pierwszy przez wiele lat był legendą Manchesteru United, z którym wielokrotnie sięgał po krajowe puchary. W 1999 roku zdobył Ligę Mistrzów po pamiętnym szalonym finale przeciwko Bayernowi Monachium. Wcześniej, bo w 1992 roku sięgnął po Mistrzostwo Europy razem z reprezentacją Danii. Jego syn Kasper również postanowił zostać bramkarzem. Tak jak swój ojciec, swoje najlepsze lata spędził i wciąż spędza w Anglii. Można powiedzieć, że Schmeichel jest od wielu lat kluczową postacią Leicester City, z którym w sezonie 2015-2016 sięgnął po tytuł mistrza Anglii. Czas powiedzieć o polskich przypadkach. Z pewnością znacie Macieja i Wojciecha Szczęsnych. Ten pierwszy całą swoją karierę spędził w Polsce. Grał w takich zespołach jak Legia Warszawa, Widzew Łódź czy Polonia Warszawa. W swoim najlepszym czasie uchodził za jednego z lepszych bramkarzy w Polsce. Siedmiokrotnie wystąpił w reprezentacji narodowej. Zdecydowanie bogatszą karierę i obfitszą w sukcesy ma jego syn Wojciech. Obecny piłkarz włoskiego Juventusu, wielokrotny mistrz Włoch i zdobywca Pucharu Włoch. Najlepszy bramkarz Serie A sezonu 2019-20, złota rękawica Premier League w sezonie 2013-2014. Listę jego osiągnięć i sukcesów można mnożyć w nieskończoność, a to z pewnością nie jest ich koniec. W przypadku Polski należy jeszcze wspomnieć o Włodzimierzu i Euzebiuszu Smolarek, którzy dostarczyli nam wielu pięknych chwil. Włodzimierz to przede wszystkim brązowy medalista Mistrzostw Świata z 1982 roku. Uczestnik Mistrzostw Świata 1986, na których był zdobywcą jedynej bramki dla Polski. Jego syn Euzebiusz również przysłużył się reprezentacji Polski. Przede wszystkim dzięki swojej wysokiej skuteczności zapewnił Polsce historyczny pierwszy udział w Mistrzostwach Europy. Ważną rolę pełnił w takich europejskich zespołach jak Feyenoord czy Borussia Dortmund.
Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.